Prawda, w tej wypowiedzi o mnie przypomniało mi się, jak S T S, czyli Studencki Teatr Satyryków, miał pojechać na zachód, do, do Niemiec, no, w, część, w okresie ciężkiego komunizmu. No i oni się psychicznie przygotowywali do tego i Zosia też. I Zosia w pewnym momencie zapytała Stanisława Tyma: Stasiek, powiedz mi, jeżeli wiesz, yy, jaki jest taki grzecznościowy zwrot, jeżeli yy, taksówkarz otworzy ci drzwi do taksówki, pomoże wyjąć bagaż, albo portier ci otworzy drzwi w hotelu. I Stasiek bez zastanowienia powiedział: zusammen schlafen. No i oni pojechali i są tam w Monachium. I prawda, właśnie w tych okolicznościach, co, co czyjeś drobne uprzejmości i Zośka zusammen schlafen. Więc prawda, ekspedientowi wypadły oczy, taksówkarz prawie zwariował. I prawda, no jak to powiedziała do ekspedientki, to ona się pod ladę schowała, zusammen schlafen. I jest taka sytuacja, że na basenie hotelowym przebywa Stanisław Tym z kolegą z obsługi technicznej i w pewnym momencie w, przy wejściu na basen ukazuje się Zośka, która bardzo energicznym krokiem odszukała wzrokiem, znalazła, zmierza. No i on zdążył tylko powiedzieć do kolegi: uważaj, co teraz będzie. I dostał w dziób i razem wpadli do wody.
I zusammen.
Zusammen schlafen.
Bardzo dziękuję.